Cześć, tutaj Max X R, a to jest yy, wybuchowy Minecraft. Taka wersja. Będę grał na Survival. Mm. Odcinek serwera się tak przeciąga, że on chyba będzie za dwa tygodnie. Może wcześniej. Więc robimy sobie świat. Yy. Yy, możecie mi coś napisać, co zrobić z tym szumieniem? Co tak szumi? Ale to chyba mój komputer. Tak, jest to seria, w której będziemy grali na serwer i zdobywać nowe rejony. O, las. Nie, e, mi się kiepsko montują filmiki przez jedno. Dodatkowo od razu źle ustawiłem frapsa. No i to jest przez YouTube, jak się usunąć jeden filmik, to nie da się. O, właśnie, dużo ludzi mi napisały w prywatnych wiadomościach, żebym pokazał moje światy, na którym gram. Może pokażę w następnym odcinku, a może nie. Niestety minuty bym musiał się trzymać, ale już nie pamiętam, już mi się nie chce liczyć. Na początek zrobimy sobie jakiś głupi dom, malutką chatkę dosłownie, a potem to już będzie luks. Teraz musimy zrobić owsze. No, w tej serii będziemy dużo budować ogólnie. A jakby był taki przypadek, że na przykład, nie wiem, co zrobię i godzinę mi to zajmuje i mi się to nie wyszło na YouTube, to będę robił kopię światu. Łóżko potrzebuję. Jej. Nie wiem, ile minut to się nagrywa, ale czuję, że zaraz będziemy kończyć. Następne odcinki pewnie będą piętnastominutowe. Ale to nie jest taki krótki. Ogólnie mm, wszystkie były już takie krótkie. No. Wow. Tam.
Nie wiem, może coś zrobię pomiędzy odcinkami. Może nie, może tak. Jak będzie jakiś duży projekt, na przykład zrobię to na wizji. Wszystko. Na szybsze tempo, jak budowałem i w następnym odcinku potem jeszcze tam dodam jeszcze. To jeszcze na chwilę dam domek. Wow. Ale na chwilę taką malutką chatkę zrobimy. Potem zaczniemy tak naprawdę produkować fajnie. Tak, z tej serii będę robił nawet, nawet dużo rzeczy. Na razie budujemy prymitywny domek, szałasz jakby. A potem, nie wiem, może na górze, w górze, w skale, pod wodą się sobie. Tak, my, my już my musimy powoli chyba kończyć. I nie wiem, co zrobić z moim mikrofonem, że nie przestał i nie zmulał mi głos. Dobra. Zaraz będziemy kończyć, tylko dokończę trochę tą chatkę. Crafting boxing. Są tu łóżko. Teraz drzwi. Pyk. Mam trochę krzaków. Pyk, pyk, żeby go nie było widać. Też łóżko i to będzie chyba koniec tego odcinka. Tak, to będzie koniec. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.